<clears throat> Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, jestem BRON107, a to jest Warhammer 40000. Boże, Battlesector. <laughs> Gram jako Astra Militarum na podboju planetarnym. Po ostatniej orczej odpowiedzi nie mam pomysłu, co teraz zrobić. I chyba uderzymy sobie na tą placówkę. Bo ile jeszcze uzupełnień? No, za jedną turę będzie można. Tak, uderzamy na kolejną placówkę. Korniści poczują gniew imperatora. Może być nawet i szybki ten odcinek. Uff, na święta przesadziłem trochę z <clears throat> paroma rzeczami. Jak mi teraz żołądek boli, to masakra. <laughs> Zgaga. Ten odcinek pewnie się jutro pokaże, czyli 26. Jeszcze szybko go obrobię. Chwilowo Warhammera mi się najłatwiej nagrywa i najszybciej będzie. Dobra, co my tu mamy? Armia. Mam nadzieję, że nie bliżej żadnego przejęcia. No, to zostawię mi. De facto najbardziej pasuje. Kontynuujmy.
Got your armor right here, sir.
Jakie mamy zadanie? Dobra, eliminację.
Armor rolling out. Wherever you need us.
Awaiting your orders.
Moving to the battle line.
Earthshaker is ready.
No, gramy trzonem imperialnym.
Improving firing line.
Czy jak najwięcej piechoty. <laughs>
Lining up, sir.
What next, sir?
Discipline, experience, action. Advance.
A ty... Chwila, kto mógł wzywać... Teraz nie pamiętam, kto mógł wzywać Walkirię?
Got your armor right here, sir.
Jak to się... A, tu! Dowódca czołgu tylko?
Waiting for orders, sir.
Tak.
Victory through discipline.
Dobra.
Awaiting your orders.
Moving to the
Battle line.
To mogło nam pomóc przy walce z orkami, tak naprawdę. <clears throat> Nazwę pokażę. Tak. Dobra.
We'll wait till they move.
Czuwaj. I zobaczymy, co tu się będzie działo zaraz. To tragedia. No.
There's more of them?
Chodzą po bokach.
New targets just showed up.
To mnie jeden muszę do przodu podjechać. Dobra. A, chłopaki wpadły.
Another of them spotted. Over there.
No, chłopaki wybrali się ruch w złym miejscu chyba. <laughs> A nic im nie robimy. Teraz chyba zrobimy metodę granat plus. To jesteś za daleko. No ty, dawaj. Chyba z dwa granaty czy trzy i powinni leżeć.
Grenade!
Dobra.
What next, sir?
A wyjdziecie na zwiady.
Awaiting your orders.
A, jedynka lepiej.
First line, fire!
Firing!
Dawaj od razu ciężkie boltery w niego. I dwójeczką dobijemy. Z tamtej strony nadjeżdżali. To trzeba się przyszykować.
Lining up, sir.
Zróbcie mi tu zwiat. Komisarza gdzieś tu.
Advance.
Sierżanta dajcie tu.
What next, sir?
Got your armor right here, sir.
Moving to the battle line.
Wartę tu. I was do przodu. No ty może maksymalnie. Byście byli bliżej linii frontu.
Quickly!
Rogaliku jedź do przodu.
Awaiting your orders.
Rolling out.
What next, sir?
No i dobra. Wszyscy, wszyscy.
Let them come.
Zobaczmy, co się będzie działo. O. Ja pierdziu.
They're shooting back!
Koronowe przysmaki jak zwykle.
New targets just showed up.
Tu jeden nadchodzi. Nie trzeba rogalikiem podjechać. No jak uważasz? Dobra. Egzekutor, no naprawdę. Tak samo ci poszło.
I to sama piechota powinna rozstrzelać. Dobra. Czyli ty nie muszę... Ile tego tu nadchodzi? A, nie, że mają jeszcze uniki plus 25. O Jezu, ale mi się odbija. Przepraszam za to. Koronowe mele. Mele, mele. Mele pety. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, jak tu ugryźć.
Lining up, sir.
No macie 70% dawać.
I'll stand in their way if I have to.
Sierżant po środku, ty idziesz tu.
I'll see every last one of you dead!
To masz dobre bicie na tego, to wal. Tu się przesuniesz i
Moving to the battle line.
szturmowików dalej.
First line, fire!
No, trzeba ich trochę zmiękczyć.
Where do you need us, sir?
Improving firing line.
Ty się przesuń tak i walnij.
Earthshaker firing.
Kurde, mogę trójką walnąć. Dobra, nieważne. Pięknie. Dobra, to tu już zagrożenia nie ma. Trochę impetu narobiliśmy. Teraz rogalikiem będę musiał tu się przesunąć. Tobą tu dobijesz ten oddział.
Awaiting your orders.
A wy kroczek do przodu.
Lining up, sir.
I spamimy. Trzeba zabić te pieski.
What next, sir?
Dobra, to zginie zaraz.
Whose day are we ruining today, sir?
Ty rozpraw się z tym. Dawaj ciężkie boltery teraz. I dwójeczką, dawaj minigunem.
Auxiliaries firing.
Dobra. Tego trzeba zabić.
Awaiting your orders.
Firing!
Co spadek FPS-ów? Nie wiem. Nie podoba mi się to.
What next, sir?
Idź mi wypatrz tego kraba. Tego przyjaciela.
Moving to the battle line.
Ja ten krab ma w ogóle pancerza. 7. 6.
Victory through discipline. Advance.
Zablokujmy podejście. Idź mi tego blokować.
Got your armor right here, sir.
Trzeba psiaki lekko przeorać.
Awaiting your orders.
A wydawać tego. No, przyjacielu będziesz miał dosyć ciężkie spotkanie. Dobra, chyba wszystko co mogłem, to już wykonałem.
Got your armor right here, sir.
Uff. Na przykład brakuje mi w... Co to jest? Przykład tego, czego brakuje mi armii imperialnej leczenia. To co jest u Space Marinów.
I'm not made for this!
Ała. Ale pogryzły. No i pieski dobiją sobie pewnie. A jak? A jak?
Lining up, sir.
Hold strong.
<laughs> Jeden odważny. Krwiopusz. Myślałem, że inaczej zaatakują. Dobra. Jaki ty masz zasięg? Rogalikiem chętnie bym się na ten go wybrał, ale on jeszcze jest za daleko. O, 95% dawaj.
Firing primary cannon.
Pięknie. Podjedziesz bolterem sobie. Poprawisz. Ty też to poprawisz zaraz tego przyjaciela. Dawaj.
Firing cannon. Ready to win the war, sir.
Ty bolterem popraw. Dowódca też jak bolterem da. Popalić.
Whose day are we ruining today, sir?
4, 8. Dobra, dawaj. Dobra. Ci wybici, ty podbiegniesz tu, rzucisz granatem.
Moving to the battle line.
Te krakusze.
First line, fire!
Nie! O. Miałem rzucić granatem. Ja pod dwójką, ja trójkę nie naciskam, dlatego. Fail.
What next, sir?
Z tych wymieszamy granatami.
Lining up, sir.
My authority is inviolate.
Dobra. Co my tu mamy? Dawaj se ciachnij. Dwójeczką tego dobij. Dwójeczką tego.
Awaiting your orders.
No co, zgranatujemy ich.
What next, sir?
Awaiting your orders.
Proszę. O, udało się, bo ten wykonał atak. Ich związał walką między sobą. Co oni stracili punkt kontrolny chyba. Jeśli dobrze to zrozumiałem teraz.
What next, sir? Moving to the battle line.
Dobra, możemy ruszyć dalej. Wy idziecie już tędy.
With precision.
I co, kończymy turę? Kończymy turę. Dwie najgorsze rzeczy zostały.
Whose day are we ruining today, sir?
A jeszcze arta. Niech podjedzie jak najbliżej. O Jezu, jak mnie żołądek piecze. Masakra.
Discipline, experience, action.
A wy mieliście psiaka dobić. No. Zwiat tu.
Lining up, sir. Awaiting your orders.
Aktualnie piję herbatkę sobie na żołądek. <laughs> Która pomaga na trawienie.
What next, sir?
Basilisk crew at your command.
Wszyscy chyba wszyscy. Czołg.
Got your armor right here, sir.
A. Mogę go podprowadzić bliżej. Dobra, dawaj.
We'll deny them this ground.
Czuwaj! Wystarczy tylko dobić krabiuszka.
For each one of us that falls, 10 more will take our place.
No fajnie. Chociaż minimum obrażeń.
My conviction will not waver to the likes of you.
Dobra, spudłował. Już tyle dobrze. Chodź go trochę pobić.
Armor rolling out.
Ty jak najbliżej i rogalik jak najbliżej.
Rolling out. Wherever you need us.
Dobra, walimy.
Firing!
Bum. Dobra.
Victory through discipline. Flee or be cut down where you stand. You wish to trade blows.
Mele, mele. No nie, zrobiłem błąd.
For Emperor and Imperium!
Cofnij się o jeden. O.
Strike true.
Draśnięcie, draśnięcie, draśnięcie. <laughs> A stoisz idealnie, dobra, no to walimy trójeczką.
Shatter the ground beneath them!
No, pierwsze trafienie. Drugie chybienie i trzecie chybienie.
Awaiting your orders.
Czemu mnie to nie dziwi?
Moving to the battle line. What next, sir?
Ja sobie zrobisz ten zwiat.
Awaiting your orders.
A wam jeszcze delikatnie go przywitam. Wam nawet nie ma co ruszać, dobra. Ja sobie duży powinien już zdechnąć.
Command wants this area secured.
Cover is for cowards.
A słona jest dla tchórzy. Mój chłop, który siedzi w czołgu.
Stepping back.
To mnie rozwala zawsze. <laughs> Tak, a ty miałeś umiejętność mina, jak to działa? A, na szarżujące cię jednostki. No, zabawne. No. Straty minimalne w ciężkim sprzęcie. To by się przydał. Gdzie jeszcze tutaj był punkt jakiś? To byłoby fajne. No ale dobra, kończymy turę. Wsio, wsio. No, tyranidy się niebezpiecznie zbliżają. Szczerze, bym musiał to rozegrać chyba. Ale to będzie w następnym odcinku. Cześć i czołem. Hej.